Jak sądzisz, czy ludziom, których podziwiasz, wszystko przychodzi łatwo? Czy ci, którzy teraz zarabiają miliony, to czy zarabiają te miliony dlatego, że dostali pierwszy milion od rodziców? Czy ci, którzy teraz twoim zdaniem są przepiękni, to dlatego, że się właśnie tacy urodzili? A czy ci, którzy są tacy super przebojowi, to to są ludzie, którzy po prostu urodzili się i są przebojowi od urodzenia? Dziś właśnie o tym porozmawiamy w kolejnym Power Poniedziałku. Ja nazywam się Kamila Rowińska i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wspieram inne osoby w tym, aby realizowały swoje cele. Jestem autorką siedmiu książek, z czego najnowsza to trzecie wydanie Buduj życie odpowiedzialnie i zuchwale, która jest bestsellerem i pomaga w tym, aby wytyczyć swoje cele, uwierzyć w swoje możliwości, poznać swoje wartości a, i nabrać mocy do realizowania swoich działań. W każdy poniedziałek o ósmej rano ukazuje się Power Poniedziałek na moim kanale YouTube, na moim fanpage'u, jak również na stronie kamila rowinska kropka p l. Bardzo często dostaję informacje, pod, kiedy zaczynam komuś um, udzielać odpowiedzi na pytanie, co ma zrobić, żeby lepiej zarabiać, albo co ma zrobić, żeby a, lepiej wyglądać, generalnie realizować swoje cele, to ta osoba mówi wtedy do mnie bardzo często: łatwo ci ponie- powiedzieć, ponieważ ty. I tutaj wstaw dowolny. Niektórzy mówią do mnie tak: Kamila, y, y, chcę rozwijać się biznesowo, chcę uczyć się sprzedaży, chcę lepiej prowadzić swój zespół. I wtedy co mi polecasz? I mówię, no najczęściej, jeżeli jest coś, co mogę ci polecić, to mogę ci polecić moje szkolenie Mistrz Sprzedaży, jak również jak zbudować zespół marzeń. No i ten ktoś mówi, no ale to szkolenie, wiesz, kosztuje dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt złotych. Jedno z nich to jest kupę pieniędzy. I ja mówię, no tak, ale natomiast ja też potrzebowałam zapłacić kilkaset tysięcy złotych za swoją edukację, w związku z czym, no myślę, że to jest uczciwa cena za to, że część z tej wiedzy ci przekażę właśnie w tej kwocie. I te osoby czasami mówią wtedy, ale łatwo ci mówić, ponieważ ty masz pieniądze. I ja mówię, tak, ale wtedy, kiedy szłam na swoje szkolenia, na pierwsze swoje szkolenia, to nie byłam jakąś super zamożną osobą, po prostu tak jak większość zaczynałam. No ale tak, ponieważ miałaś pracę. I tutaj się zaczyna najlepsze. I ja mówię, ale co to znaczy, że miałam pracę? Mam to niesamowite szczęście, że pracę, która była moją pierwszą pracą, moją pierwszą pracą było bycie konsultantką Avonu, a drugą bycie konsultantką firmy Oriflame. To, to było to, od czego zaczynałam. Wcześniej jeszcze próbowałam swoich sił jako instruktor aerobiku. Ale ta praca, którą akurat ja zaczynałam jako nastolatka, jako bycie konsultantką, to zawsze mówię, słuchaj, ja myślę, że ty też możesz się jutro zapisać i cię, i cię na pewno przyjmą. Chcesz tak jak ja? Uważasz, że to jest takie proste? Proszę bardzo, napisz do Oriflame, napisz do Avonu, na pewno możesz zostać im konsultantką, jeżeli uważasz, że ja miałam tak super łatwo. Uwielbiamy Bagatelizować sukcesy innych, bo wtedy nie musimy myśleć, że my również moglibyśmy je osiągnąć. Tylko łatwiej jest nam powiedzieć, a tak Rowińska to osiągnęła sukces, bo, bo coś, bo się jej udało. Tak? Myślisz, że to się może udać, kiedy zapisujesz się do Oriflame i próbujesz mm, zbudować zespół sprzedażowy, że to jest coś, co się może udawać? To jest coś, na co się niesamowicie zapieprza. Na pierwsze swoje szkolenie zbierałam pieniądze przez wiele miesięcy po to, żeby pojechać na swoje pierwsze szkolenie. Byli tacy, którzy pojechali ze mną, a byli tacy, którzy powiedzieli, że pff, co to w ogóle, pięć stów za szkolenie w Warszawie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku to jest kupę pieniędzy, absolutnie nie będą płacić takich pieniędzy. A ja w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli osiemnaście, dziewiętnaście lat temu, zdecydowałam się na to, żeby jednak zainwestować te pieniądze w swój rozwój. Dlatego później mi było łatwo. Niektórzy mówią, że a Kamila, tobie łatwo, bo masz super męża. No tak, mam super męża, ale ja wybrałam tego męża. Mąż to nie jest ktoś, kto ci się przytrafia, po prostu pojawia się na ulicy i mówi zostań moją żoną, a ty mówisz dobra, to chodź. To jest osoba, którą wybierasz. Osoba, z którą razem budujesz swoje życie. Zresztą ja mam drugiego męża. Także to też nie jest taka sytuacja, że możesz po prostu mieć męża i, i teraz wszystkie swoje niepowodzenie zrzucić na swojego męża, aczkolwiek wiem, że to jest duża pokusa i że jest to wygodne. Niektórzy mówią tak, ale tobie łatwo mówić, ponieważ masz społeczność, super, super popularność, masz prawie sto tysięcy fanów na Facebooku, w związku z czym jesteś rozpoznawalną autorką książek. I wtedy ja znowu mówię, no tak, ale to się nie pojawiło znikąd. Ja się nie obudziłam pewnego dnia jako rozpoznawalna autorka siedmiu książek. To nie jest tak. Ja pierwszą swoją książkę musiałam napisać, zastanawiając się, czy ktokolwiek ją wyda. Pierwsza książka, którą napisałam współ, współautorem, Romanem Hadasikiem, to była książka, której, co do której nie mieliśmy pewności, czy ktoś ją wyda. Później, kiedy pisałam pierwsze wydanie Buduj życie odpowiedzialnie i zuchwale, to było sześć lat temu, kiedy pisałam tą książkę, poszłam do wydawcy, na, ale najpierw ją napisałam, a później dopiero poszłam do wydawcy i zapytałam, czy ją wyda. Także to nie jest też znowu coś, co spadło na mnie. Więc to nie jest też tak, że bardzo łatwo mi mówić. Łatwo mi mówić, ponieważ wykonuję codziennie, każdego dnia pracę do tego, żeby być w tym miejscu, w którym jestem, albo jeszcze dalej. Jeżeli sprzedaję książki, to dlatego, że moją pasją jest inspirowanie innych ludzi do rozwoju i wspieranie ich rozwoju. Nie wyręczanie, ale wspieranie. Więc jeżeli ty masz jakąś swoją pasję albo jakiś swój cel, który chcesz osiągnąć, który chcesz zrealizować, to potrzebujesz pamiętać, że to nie jest coś, co ci się może udać albo że innym się udało. Tutaj będzie potrzebna cena, którą musisz zapłacić za ten twój własny cel. Ja ani nie pochodzę z bogatej rodziny, nie dostałam żadnego spadku, ani nie wiem, rodzice mi nawet w, nie ufundowali studiów, ponieważ musiałam studiować na swój własny, własny koszt. Od osiemnastego roku życia mieszkam poza domem i utrzymuję się ze swojej pracy, ponieważ cały czas byłam przekonana o tym, że trzeba pracować od najmłodszych lat, zdobywać doświadczenie po to, żeby właśnie później, kiedy, kiedy będę miała trzydzieści czy czterdzieści lat, żeby móc zbierać tego żniwa. Jeżeli ty w ostatnich latach nie robiłaś czegoś albo robiłaś to niewystarczająco aktywnie, dobrze, intensywnie, to teraz nie masz tych żniw, ale to nie znaczy, że nie możesz zacząć teraz. Także zacznij teraz, zacznij działać, zacznij się rozwijać, zacznij wznosić się na wyższy poziom, zamiast ciągle myśleć, że komuś innemu się udało. To ci nic nie da. Wszystkie te osoby, które są teraz w jakichś miejscach, czy to sportowo, czy to biznesowo, to są osoby, które w większości przypadków zapracowały na ten biznes. Tu szczęście to jest naprawdę mała rzecz. Tak samo jak szczęście tylko i wyłącznie sprzyja tym, którzy są przygotowani, tak samo jeżeli chodzi o wenę, na przykład do pisania książek, ona tylko i wyłącznie przychodzi do tych, którzy już siedzą i już piszą. Nawet jeżeli tej weny nie mają, to ona wtedy dopiero przychodzi. I tak samo jest z sukcesem, tak samo jest z pieniędzmi. Za to wszystko trzeba zapłacić. Wiem, że to jest niepopularne, co ja teraz powiedziałam, bo oddaję tobie odpowiedzialność za twoje życie i wiem, że zaraz ktoś napisze, ale ja jestem z małego miasta i co z małym miastem? Ja też kiedyś byłam z mniejszego miasta. Teraz mieszkam w Brukseli. Ostatnio mieszkałam w Warszawie. Za jakiś czas będę mieszkać gdzieś indziej, ale te, kiedyś też byłam z mniejszego miasta. To jest twoja decyzja, że siedzisz w tym mieście mm, i że siedzisz w nim nadal. To jest też twoja decyzja, żeby nie rozwijać się internetowo, ponieważ teraz w dwudziestym pierwszym wieku, nawet jeżeli jesteś z mniejszego miasta, masz dostęp do internetu, więc możesz poszukać takich rozwiązań, a Google tutaj jest bardzo pomocny i rozwój, przez in-, rozwój, nauka przez internet jest tak bardzo możliwa, że możesz poszukać rozwiązania dla ciebie. Ale wszystko jest po twojej stronie, to jest kwestia determinacji. Nikt ci nic nie da, nikt niczego za ciebie nie zrobi, także bierz się do roboty zamiast biadolić, ponieważ to naprawdę w ogóle nie pomoże, oprócz tego, że na chwilę poprawi ci samopoczucie i powiesz sobie, a tej się udało, tej się udało, mi się nie udało i dlatego jestem tam, gdzie jestem. Bierz się do działania i do zobaczenia w kolejnym Power Poniedziałku.